Cześć, witajcie moi drodzy. Mamy poniedziałek, zapraszam na Klina. Moi drodzy, na dzisiaj ogólnie Klin będzie o tyle ciekawy, że jest to klin, który no nie jeden poniedziałek nam przypomina, czy przypominał z książki 24 godziny. Myśl przewodnia AA na 6 listopada brzmi następująco. Moje życie pełne było kiedyś lęku i zgryzoty, a alkohol zaczął z czasem owe stany potęgować. Martwiłem się, co też takiego powiedziałem lub zrobiłem po pijaku. Obawiałem się przykrych konsekwencji. Bałem się spojrzeć ludziom prosto w oczy. Czułem się podminowany, zagrożony, wyczerpany. Byłem chodzącym kłębkiem nerwów. Przerażały mnie kace, choroby i starość. Straszliwie obawiałem się przyszłości. Rozważałem myśli o samobójstwie, lecz bałem się je popełnić. Wszystko mi się pomieszało. Kiedy w AA zaproponowano mi, abym swoje lęki i zmartwienia powierzył sile wyższej, zastanowiłem się, zastosowałem się do tego zalecenia. Od tamtej pory ufność rozwiewa wszystkie moje obawy. Moi drodzy, teraz temat, który tutaj się pojawił, no to myślę, że większości z Was jest znany. No mi właściwie wszystkie punkty tam podchodziły. A mamy dzisiaj też poniedziałek, więc całkiem możliwe, że właśnie w tym momencie, w tej chwili się tak czujesz, że znowu zarwałeś pałę, że znowu była burda zadyma, do końca nie wiesz, co jest grane, składasz te puzzle gdzieś, przebłyski jakiejś, wiesz, pamięci, trochę ludzi się dopytujesz, trochę się dowiadujesz, ale też nie wiesz, czy ci mówią prawdę, że takie i takie rzeczy odstawiałeś, czy cię podpuszczają. No ogólnie nie jest dobrze po prostu, tak? I masa, masa różnych problemów jest związana z samym chlaniem, nie? I teraz to, co przez dużą część swojego życia robimy z różnymi problemami, no to jest zapijanie pały. I możesz sobie pomyśleć, co ty gadasz, kurde, prowadzę dużą firmę, mam odpowiedzialne stanowisko, ja nie unikam od problemów, po prostu piję jak każdy. No dobra, może od pewnych rzeczy nie uciekasz, ale niekiedy wiesz, facetowi czasami <laughs> łatwiej niedźwiedzia zastrzelić niż z nastoletnią córką porozmawiać, tak? Wiesz, od innych problemów ucieka. Bo nie oszukujmy się, moi drodzy, uciekamy od problemów, nie powiem, że często, ale to się każdemu zdarza. Od różnych problemów na różne sposoby. No i oczywiście najlepszy sposób na wszelkie trudności dla alkoholika to jest zachlać pałę. I teraz zobacz, ile kolejnych problemów, ile kolejnych trudności powstaje w wyniku tego, że się zapije. No przecież to jest oczywiste, tak? I każdy, kto tego doświadcza, każdy, kto trochę zacznie trzeźwieć albo chociaż dopuszcza do siebie taką myśl, wie, że większość problemów jest przez chlanie. I możesz sobie mówić i myśleć, że co ty gadasz, piję, no bo Mam wredną żonę, ciulowego szefa, który mnie wykorzystuje, beznadziejną pracę, dzieci, które ze mną nie gadają, nawet ostatnio pies ogonem nie macha, jak z roboty wracam. I weź tu nie pij. No tylko powiedz, czy przypadkiem tak nie jest z tego powodu, że chlasz, nie? Rozumiesz? I tu się warto zastanowić, czy przypadkiem właśnie nie masz takich trudności, problemów z tego powodu. Nie? A dla osób, które oczywiście już trzeźwieją jakiś czas, no tutaj też cała sztuka polega na tym, żeby te nasze wszystkie trudności odłożyć na półkę, w tym sensie powierzyć sile wyższej, żeby trochę zaufać. Sile wyższej w tym sensie możesz ją oczywiście rozumieć jako Boga, ale nie musisz. Siła wyższa to jest po prostu pewien byt, nawet pewna forma wspólnoty, która z racji większego doświadczenia i doświadczenia setek ludzi czy tysięcy, a może jeszcze większej ilości, ma w pewnym sensie wyższą wiedzę, wyższe doświadczenie, jest silniejsza niż ty sam. No to jest oczywiste, no bo chyba raczej nikt nie będzie się ze mną kłócił w tym kontekście, że generalnie co do zasady to w grupie zawsze łatwiej. I tu chodzi o powierzenie naszych problemów, naszych trudności, odstawienie tego wszystkiego na półki, bo to jest tak, że jako osoba uzależniona często byśmy chcieli wszystkiego się pozbyć, wszystkich nieprzyjemnych uczuć, jak najszybciej. I jeżeli pijesz, no to zachlasz pałę w takiej sytuacji. Natomiast jeżeli nie pijesz i nie chcesz pić, no to te wszystkie problemy zaczną cię przytłaczać. Wiesz, jak spojrzysz na tą półkę z problemami, to po prostu powiesz, ja pierdzielę, ona zaraz się na mnie wysypie. Wyobraź sobie, nie? Jak wielka półka w bibliotece z książkami, nie? Zaraz się wywali na ciebie. Tymczasem powierzenie tego sile wyższej polega na tym, że odkładasz to wszystko na półkę i nie patrzysz na to z łapami w kieszeni, zastanawiając się, ja pierdzielę, nie? Jest tyle do zrobienia, że najchętniej to bym się po prostu powalił. Tylko po kolei, pytając się mądrzejszych od siebie, a myślę, że takich znajdziesz wokół, od czego zacząć? I posłuchać, słuchaj, zacznij od tego problemu, zacznij od tego, tu weź się za to najpierw spokojnie, małą łyżeczką, powoli cały czas. Przecież nie da się wszystkich książek w bibliotece przeczytać naraz. Nawet jeżeli masz taki zamiar, to robisz to po kolei. I tak samo jest z problemami. Jeżeli my nasze trudności, nasze problemy powierzymy sile wyższej, czyli może to być Bóg i możesz w ten sposób też to rozumieć, że oddajesz to i po prostu małą łyżką powoli z ufnością będziesz się za wszystko po kolei brał.
A możesz to zostawić na przykład na grupie wsparcia, gdzie też po prostu opowiesz swoją sytuację życiową, w jakiej dupie jesteś. Czy to praca, czy rodzina, czy jakaś pasja, hobby cię wpieprza w problemy, czy uzależnienie, czy wszystko naraz. Opowiesz o tym i jestem przekonany, że to jest też właśnie oddanie tych trudności sile wyższej. No i w ten sposób po prostu będziesz się brał po kolei jakby na raty za te wszystkie sprawy, które masz do ogarnięcia. Także tak to wygląda, moi drodzy. Najlepszy sposób na radzenie sobie z trudnościami właśnie polega na tym, żeby nie wszystko naraz. Wbrew pozorom nie polega na tym, żeby się nachlać, bo po prostu kolejne problemy dojdą. Tylko polega na tym, żeby to wszystko zostawić, na chwilę odłożyć i małymi krokami po kolei za to wszystko się zabierać. Dajcie mi znać w komentarzach, jak sobie radzicie z trudnościami, z problemami. Czy jeszcze zapijacie je? Czy już nie zapijacie, już nie pijecie i macie inne, mniej lub bardziej konstruktywne pomysły na radzenie sobie z trudnościami przy pomocy siły wyższej. I może to być oczywiście Bóg, a może to być na przykład grupa wsparcia. Zapraszam do komentowania, a my się oczywiście widzimy jutro. Pozdrawiam cieplutko. Do zobaczenia, cześć.